Hej Wam! Witajcie w nowym vlogu. Dziś nie będzie to weekly vlog, a film, w którym spróbujemy się ogarnąć po chorobie, która tak naprawdę dalej trwa. Jeżeli chodzi o moją chorobę, to mam infekcję. Zaczęło się od zapalenia gardła i nosa. Przerodziło w ostrą infekcję górnych dróg oddechowych. No i jak pewnie słyszycie, no to mój głos jeszcze nie jest idealny, no i nie jestem w 100% zdrowa. Jestem dalej na lekach i będę na nich jeszcze przez jakiś czas. Byłam w przeciągu jednego tygodnia na 3 wizytach stacjonarnych u lekarzy, gdzie na 2 z nich miałam dostać antybiotyk, natomiast no, po tym jak lekarze spojrzeli i zobaczyli, że ja mam alergię na antybiotyki, no to po prostu mi ich nie dali. Więc jak rozumiecie, dla mnie takie infekcje dla mojego organizmu są dosyć ciężkie do wyleczenia, no i miejmy nadzieję, że mimo wszystko się uda. Żeby poprawić sobie nastrój, żeby chociaż trochę ten dzień był lepszy, no to postanowiłam sobie ułożyć łóżko jako tako i jak co rano poszłam ogarniać się do łazienki. Ogólnie teraz przez zatoki kręci mi się dosyć sporo w głowie i no, mam nudności przez to. W związku z czym jak przyszłam do łazienki, to już mi było bardzo źle, no ale jak co rano umyłam twarz i jak tutaj możecie zauważyć, masuję się i to naprawdę pomaga i jeżeli macie bóle głowy i takie rzeczy Wam pomagają, to bardzo Wam polecam pójście do fizjoterapeuty, który Wam rozmasuje twarz, jakkolwiek to brzmi, ale to naprawdę działa i ja dzięki takim masażom przestałam mieć problemy z bólem głowy. Jak widzicie, dalej smarkam i staram się używać ręczników papierowych do wycierania twarzy. Zapomniałam o zegarku, który zakładam zawsze o poranku. No i oczywiście umycie ząbków. Też leżało pranie na ziemi u mnie w łazience przez nie wiem ile, więc postanowiłam, że je upiorę, ale w końcu go nie uprałam, tylko <laughs> wsadziłam do pralki. Tutaj sobie naszykowałam ubranie, no bo wiecie, jestem psią mamą, no to muszę sobie jakby najpierw są pewne obowiązki. I jeżeli chcecie zapytać, ile czasu nie myłam włosów, no na pewno ich nie myłam w chorobie. No niestety, jest jak jest. To była ostatnia rzecz, o której myślałam, to jak wyglądam. Pamiętajcie o tym, żeby tak czy siak używać dezodorantu, bo no, nie chcecie brzydko pachnieć. Tutaj nałożyłam sobie maść od dermatologa, serum z witaminą C. I nie wiem dlaczego, ale jak posmaruję sobie zaraz szyję, to zobaczycie, tutaj mam SPF, to robi mi się zaczerwienienie na szyi, dekolcie. Nie wiem dlaczego, ale coś mi się robi. Też nie wiem dlaczego tak nałożyłam SPF na rękę. No zdarza się, nie wiem. Nagrywałam, coś mi odwaliło, nieważne. Tutaj sobie jeszcze nałożyłam balsamik. No i właśnie, a propos tutaj moich nudności. Gorąca herbata z rana, zwykła czarna, bez cukru, cytryny, niczego, słodzików. Taka po prostu czarna herbata, nie za długo parzona, to jest złoto i uwierzcie mi, to super pomaga. I to jest moje zbawienie w ostatnich dniach. Tutaj też chciałam sobie zjeść serek wiejski z granolą, no bo musiałam wyjść i ogarnąć w końcu obowiązki, które przez choroby, no nie mogłam ich wykonać, więc musiałam to ogarnąć. No ale no ciężko było nawet otworzyć ten serek wiejski. Ale to już był chyba znak od wszechświata po prostu, że no nie. Nie zjadłam dużo więcej niż to, co widzicie, a granoli to dosłownie ten kawałek, który tutaj zobaczycie, zjadłam. Więcej nie dałam rady, bo było to dla mnie za słodkie i no po prostu nie dałam rady. Za to herbatka weszła jak złoto, jak co poranek. No i obowiązki jako psia mama. Tutaj oczywiście są rzeczy ważne i ważniejsze, to jest najważniejsza. Tutaj w kurtce jeszcze dopiłam sobie herbatkę. Pojechałam sobie po warzywka, głównie rzecz na obiad, ale ta Milka to jest złoto i odkryłam ją na chorobie, jest przepyszna. Wjechała kolejna herbata, bo dalej się nie czułam za dobrze i dobrze zrobiłam, bo potem w końcu byłam w stanie zjeść. Tutaj sobie wsadziłam rzeczy do zmywarki. No a tutaj już czułam się źle. Była to koło godziny 11, 12 w środku tego dnia. No już było źle ze mną. Już mi się kręciło w głowie. W ogóle czułam się, jakbym miała 40 stopni gorączki. Nie miałam siły w ogóle. Ja nawet tutaj nie leżałam, tylko tak pół leżałam. No tragedia. Generalnie tragedia i w związku z tym poszłam się położyć do łóżka, bo stwierdziłam, że może zasnę. Jest to dosyć słaba sytuacja, jeżeli chodzi o moje samopoczucie, bo wiecie, właśnie o to chodzi. Próbuję jakby normalnie żyć i dawać radę i wiecie, no okej, mam zatkane zatoki, boli mnie nos, gdzieś tam mam problemy po prostu w tym zakresie, ale to nie jest tylko to. To jest właśnie to, że kręci mi się w głowie, jest mi niedobrze, tracę właśnie w ten sposób siłę i to nie jest, wiecie, takie o, nie chce mi się. Ja naprawdę po prostu nie mam siły i to nie jest tak, że o, wezmę telefon i siedzę na TikToku. Nie, ja potrafię tak leżeć i po prostu patrzeć w ścianę albo przez okno, aż mi po prostu przejdzie. I dzisiaj w taki sposób przeleżałam z 1,5 godziny, jak nie dwie. No ale potem postanowiłam, że okej, trzeba coś spróbować zrobić. Włączyłam sobie podcast Krwawa Skandynawia, przesłuchałam 3 odcinki, całkiem spoko, polecam. Fajna opcja do posłuchania, tak o. Tutaj chciałam w miarę odkurzyć łazienkę, no bo chciałam sobie zrobić dzień dla mnie, moment dla mnie. I tutaj możecie zobaczyć rzeczy, które użyłam tutaj pod prysznicem. Bardzo polecam ten szampon i odżywkę, jeżeli macie blond włosy, natomiast to jest jak prawdziwy toner, płukanka, whatever. Jak to przetrzymacie długo na włosach, to możecie mieć fioletowe włosy. Ja tak sobie kiedyś zrobiłam. Bardzo wysusza i uważajcie. Ten olejek z CeraVe jest bardzo fajny. Tutaj jakiś zwykły płyn pod prysznic. Peeling z Ziai, okej, bardzo ładnie pachnie. Z DM-a, Balei, pianka. Płyn do higieny intymnej, no i tak jak mówię, ten szampon i odżywka z Joanny. Tutaj sobie jeszcze wzięłam inaczej, obcięłam paznokcie. Założyłam szlafrok, no i znowu wzięłam się za umycie twarzy i nałożyłam sobie jakąś taką nawilżającą maseczkę, którą zaraz zobaczycie. Jest okej, ale czy jakąś ją super polecam? Nie, jest okej, ale no nie tak, że będę lecieć ją kupować ponownie, no bo Nie zrobiła na mnie wrażenia. Tutaj się jeszcze nabalsamowałam takim otóż balsamem z Ziai. Wzięłam też sobie ciuchy na przebranie. No i zajęłam się włosami, których, jak już wiecie, nie myłam długo, ale były w całkiem spoko stanie mimo wszystko na to, w jakim mogłyby być. Tutaj nałożyłam sobie odżywkę, taki krem wygładzający. Rozczesałam znowu włosy i termoochrona oczywiście to jest bardzo ważne. Tutaj sobie rozdzieliłam, powiedzmy, grzywkę z resztą włosów, spięłam spinką. No i mam taką szczotkę obracającą, wysuszającą, suszarkę, nie wiem, jak to się nazywa. Nie, jakby nie wiem, ostatnio nie umiem układać włosów, nie wiem, co się stało, po prostu nie potrafię, nie wiem. Zrobiłam cokolwiek, żeby poczuć się trochę lepiej, bo wiecie, no to już był ten moment, kiedy przydałoby się czuć troszkę lepiej, a nie jak shit. No i tutaj sobie dalej suszyłam włoski. Tutaj znowu dezodorant. Tutaj sobie jeszcze użyłam mgiełki. No i tutaj sobie postanowiłam, że coś ugotuję. I tutaj sobie przygotowywałam akurat warzywka do, nie wiem jak to nazwać, ratatouille. Nie wiem, takie warzywka po prostu gotowane z przyprawami. Całkiem fajna opcja. Duszone, coś ten deseń. Cukinia, cebula, papryka, marchewka, przyprawki, czosnek, papryka słodka, mielona, nie pamiętam. Tutaj sobie zaczęłam przygotować też zupkę pieczarkową, której nie dokończyłam już dzisiaj, jutro sobie dokończę. No ale tutaj obrałam pieczarki, tutaj przygotowałam włoszczyznę. No i jak widzicie, zaczęłam sobie w Lidlomixie szykować zupkę pieczarkową. Tutaj mi pokroiło warzywka, jeszcze dołożyłam selera. Tutaj, jak widzicie, obiad, ziemniaki, kurczak i te warzywka po prostu gotowane. No i tutaj sobie je jadłam. Jak widzicie, warzywka wyszły całkiem dobre. Happy kiddo. <laughs> No i tutaj oglądałam YouTubka, taki czas dla mnie. Ogólnie jeżeli chodzi o mnie, to YouTube jest safe place dla mnie i kocham go oglądać i twórców, którzy są właśnie tacy szczerzy, nie robią takiego życia na pokaz i dla mnie to jest mega relaksujące. No i jak widzicie, bardzo, bardzo, bardzo się dobrze przy tym bawię.
I słuchajcie, prawda jest taka, że w tym dniu chciałam jeszcze sobie tutaj poukładać takie diamenciki, zrobić laminację brwi, ogarnąć jakby jeszcze twarz, ale nie czuję się najlepiej i nie będę tego robić. Na tyle dzisiaj było mnie stać. Tak jak widzicie, nie jest jeszcze idealnie, ale muszę spróbować, tak jak Wam wspomniałam, wrócić jakkolwiek do życia i zobaczymy, co dalej, bo nawet ciężko na ten moment stwierdzić. Po prostu muszę spróbować jakkolwiek wrócić do życia i zobaczymy, co się dalej stanie. Jak coś, będę wracać do lekarza. Mam nadzieję, że to wszystko minie. I już nie chcę wchodzić w szczegóły, jakby co dokładnie lekarze mi robią. Jestem pod opieką, mam nadzieję, że z dnia na dzień będzie lepiej. Ale widzicie, jak jest, nie jest jeszcze ideolo. I tyle, widzimy się w przyszłym weekly vlogu. Dajcie znać, co myślicie o takim filmie. No i dużo zdrówka dla Was, bo to jest naprawdę najważniejsze. Do zobaczenia następnym razem. Hej!